No cześć wszystkim. Dzisiaj dwudziestka piątka. Jeżeli chodzi o to akwarium, to to tutaj parę zmian zaszło. Musiałem posprzątać. Jeżeli chodzi o rośliny na powierzchni, bo się ciemno robiło. Niektóre wyleciały do dwusetki. W zamian tutaj wrzuciłem anubiasy, którym w dwusetce nie było za fajnie, a te, które wcześniej trafiły do dwudziestki piątki, mają się super. No, podobnie jak w piętnastce, więc może coś do piętnastki jeszcze dorzucę, ale zobaczymy to za jakiś czas. Jak się będą tutaj czuły, jak się będą rozwijały. No, muszę tutaj jeszcze poogarniać na dnie, dosypać żwirku, żeby zwiększyć sobie warstwę podłoża, bo jest naprawdę strasznie cienko. No, ryby, jak widzicie, czasem się coś pojawi, czasem nie. W większości, gdy coś robię, to się pojawiają jakieś pojedyncze otoski, jakaś razbora. Łatwiej jest czasami zobaczyć dwa bawiące się, ganiające kieryski. No tak poza tym to wszystko siedzi, siedzi w gąszczu, pływa sobie między roślinami. No, widocznie tam wolą siedzieć. Dopiero wieczorem, jak nikt nie chodzi, nikt się nie zbliża do akwarium, to wypływają do przodu. Nawet gdy nagrywam, to doskonale widzą obiekt przed akwarium, więc nie próbują się pojawiać. Starają się trzymać z tyłu. Tylko czasami ktoś się ciekawski tu pojawi, coś zobaczy. Nawet jak rzucę jedzenie, to nie rzucają się tak bardzo. Nie są głodne, więc dopiero wieczorem przeważnie karmię przed samym spaniem. Gdy już mają ciemno, to wtedy jedzą na spokojnie. No, przy włączonym świetle widzę, że jedzą, jak mnie nie ma w pokoju. Poza tym w zbiorniku wylądowały też ślimaki z piętnastki razem z kilkoma roślinami nawodnymi jakiś czas temu. No i teraz sobie tutaj żyją na spokojnie. Nie ma z nimi jakichś większych problemów. Tutaj też nie poszalały, nie rozmnożyły się jakoś drastycznie. Normalnie sobie żyją razem z innymi rybami, więc tutaj też Spoko. Jeżeli chodzi o lampę, no to tutaj jestem zadowolony z niej. Fajnie świeci, ale tak samo jak w dwusetce w tych dwóch zbiornikach rozglądam się za czymś dla roślin bardziej, a jeżeli chodzi o filtr, no to też szukam czegoś innego, żeby nie mieć problemów z tym, który obecnie tutaj pracuje, większych, dodatkowych, bo on potrafi od czasu do czasu się szybciej zapchać, co jest bardzo ciekawe, i w ciągu jednego dnia potrafi mu spaść przepływ wody praktycznie do zera. W takich sytuacjach to jak nie jestem w stanie tam pogrzebać, to mam awaryjnie włożony mój najstarszy filtr, malutki, więc on tam mieli wodę w razie czego. No ale tutaj też musiałbym rozejrzeć się za jakimś małym filterkiem, albo wewnętrznym, albo czymś zewnętrznym, niewielkim, co by tą dwudziestkę piątkę ogarnęło, bo nie chciałbym, gdy mnie nie będzie, żeby się wyłączył filtr, żeby coś się stało rybom, szczególnie jak będzie w domu bardzo ciepło. O tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej.